Witajcie, roztomili moi przyjaciele, z którymiśmy się już troszkę dawno nie widzieli. A materiału na ten miszmasz zgromadziło się dosyć sporo. Także, wiecie, jest ciekawy czas, w którym nam przyszło żyć. Jest 19 kwiecień 2000 rok.
20. 2020.
2020, tutaj kolega podpowiada, ale wy mi to wybaczycie, bo człowiek stary, wiecie, ma to do siebie, że już mu się czasem pewne rzeczy mylą. Ale do rzeczy. Chciałem wam opowiedzieć najpierw jako wstęp historię, która jest zapisana w księdze, w Ewangelii według świętego Mateusza, 26 rozdział i werset od 7 do 13. To jest, jak wiecie, historia sprzed 2000 lat. Pewna kobieta, znana z imienia Maria Magdalena, wylała na nogi Jezusa flakonik z cenną zawartością. Tam opisuje, że wartość tego to był roczne wynagrodzenie. No, cenna rzecz. A włosami swymi wytarła resztkę tej oliwy, czyli coś dla niej zostało. To wiecie, to jest sprytna dziewczyna. To nie była tak, że coś to znaczy. Jaka była reakcja? No taka jak zawsze. No, różna. Ale wiecie, nawet uczniowie Jezusa, to znaczy ludzie prości, pragmatyczni, ciężko pracujący na chleb, powiedzieli: co za marnotrawstwo! Przecież trzeba to było sprzedać i rozdać ubogim. Nie wspaniałomyślność, praktyczność, solidarność, troska o ubogich. Oczywiście, wiecie, łatwo jest mówić, co inni powinni robić, kiedy to nie są moje pieniądze, prawda? Nie? Czyli jak dbać o interes wspólny z cudzej kasy.
Wiecie, i tu jest coś zaskakującego. Jezus, który tyle mówił o miłości bliźniego, o miłości bliźnich, o ubogich, o chorych. Wiecie, co powiedział? Ubogich macie i zawsze ubogich mieć będziecie. Mało, dodał, dopóki będzie opowiadana historia dobrej nowiny, jej czyn będzie opowiadany i wspominany. Ja osobiście nie chciałbym się znaleźć wśród tych socjalistów, wiecie, no, co tak rozdawają ubogim cudzą wartość, nie? Tych populistów, pseudosolidarnościów. Ale ktoś powie, no ale po co ty to, chłopie, mówisz? Jaka nauka płynie to na dziś? Pytanie, czy Jezus jak mówił, to mówił. I ubodzy byli i są. Wiele z nich jest na własne życzenie. To są tacy, jakbyśmy powiedzieli, abnegaci. Ale wracajmy do rzeczy. Skąd wzięło się nasze nieszczęście, które ogarnęło cały świat? I to dotyczy wręcz każdego człowieka i różne są odpowiedzi. 42% według pewnych badań, 42% jest zdania, że to nikt za tym nie stoi, że jest to zjawisko przyrodnicze. 45% uważa, że rozprzestrzenienia się tego to jest celowe działanie. W tym tkwi jakiś interes. A tylko 13% ludzi odpowiedziało, no nie wiem.
Większość uważa, że najgorsze jeszcze jest przed nami. 25% uważa, że nie będzie ani lepiej, ani gorzej. A tylko 15% uważa, że najgorsze jest już za nami. Pytanie moje brzmi, cośmy utracili? Aha, pewność siebie. Świat stał się trochę bezradny. Świat stał się trochę bezbronny. Czekamy. I ja, i ty. Co będzie? Wiecie co? Ja to tak kombinuję, że będzie tak, jak było. Tylko trochę inaczej. Dla jednych trochę trudniej, może więcej niż trudniej, dla niektórych trochę lepiej. I na poparcie tego przytoczę historię sprzed 3000 lat. I znowu to jest zapisane w Piśmie Świętym. I to jest zapisane, jak poszukacie w swoich Bibliach, 1 Samuelowa, 5 rozdział, od 6 wierszu tam dalej. Gdzie Filistyni, którzy mieszkali tam, gdzie teraz mniej więcej jest Gaza, czyli nadbrzeże Morza Śródziemnego, ludzie wywodzący się nie z semickiej kultury, tylko greckiej, ja mówię cywilizacyjnie stojący wyżej od tych narodów, które tam były, te narody kananejskie, znaczy Izraelici, bo jak Izraelici jeszcze byli w epoce brązu, to Filistyni byli już w epoce żelaza i mieli umiejętność, znaczy ja mówię kowalstwa, odlewnictwa i tak dalej, i tak dalej. I oni w pewnej walce pokonali Izraelitów. A synowie Helego, arcykapłana, który opiekował się tą arką, myśleli, że ta arka ma jakieś cudowne właściwości i jak wezmą, to tych Filistynów pokonają. Nic z tego nie było. Filistyni zdobyli tą arkę i ci dwaj synowie Helego zginęli, prawda? A ojciec, kiedy się o tym dowiedział, tak się przejął, że się przewrócił i złamał kark i umarł. Koniec tej epoki, prawda, Helego.
Ale ci Filistyni położyli to, prawda, w eksponowanym miejscu jako zdobycz. I zaczęły się niedobre rzeczy dziać. Najpierw w Aszodzie, bo to były wielkie tam miasta, gdzie czytamy: a ręka Jehowy zaciążyła na Aszodytach. Zaczęła siać popłoch i razić ich guzkami krwawiącymi. Czyli co to było? No epidemia. I oni wzięli, przesłali to do innego miasta. Prawda? Do Gat. Ale tam ta sama historia. Ludzie zaczęli umierać i wrzodami się No to jeszcze do innego miasta, do Ekronu. To samo. Wtedy książęta filistyńscy się zebrali, ustalili, takie WHO, prawda, takie, wiecie, takie ponadnarodowe. I tak doszli do wniosku: odeślijcie arkę Boga Izraela, żeby wróciła na swoje miejsce i nie uśmierciła mnie oraz mojego ludu. W całym bowiem mieście zapanowała bowiem śmiertelne zamieszanie. A niektórzy, którzy nie pomarli, zostali porażeni krwawymi guzkami. I wzmocniło się ku niebiosom wołanie miasta o pomoc. I efekt był taki, że po przygotowaniach, tych szczegółów nie będę opowiadał, bo sami to przeczytajcie, arka odesłano. Jak arkę odesłano, zaraza ustała. Człowiek, który czyta Biblię, to może sobie to znaleźć. Ale ci, co Biblię nie czytają i ją nie znają, to tego nie wiedzą. A czasem warto wiedzieć, co 3000 lat temu o zarazie pisze. Pamiętajmy, że na świecie istnieją prawa. To znaczy tam nie będziemy ich wymieniać, ale to są fizyczne, chemiczne. Wszystko jest poddane prawu.
Człowiekowi się wydaje, że staje wobec nowych zjawisk. Ale to, co my dzisiaj nazywamy nowym, istniało już w dalszej lub bliższej przeszłości. To już było, jak to mówi w tej piosence, prawda? W czwartek, 16 kwietnia, słyszałem, co o tym wirusie powiedział profesor, minister, minister zdrowia, którego za profesjonalizm cenię i podziwiam. Na pytanie, jak długo ten wirus będzie grasował? No odpowiedział, no około 1,5 do 2 lat. Dopóty nie znajdziemy szczepionki. Co powiedział? No powiedział to, co Jezus powiedział. Ubogich macie i mieć będziecie. Chorych macie i mieć będziecie. A co powiedział Jezus, wiecie, to warto jednak nad tym trochę popracować. Czyli wszyscy uczestniczymy w sukcesach, jak i w niepowodzeniach. Jest takie powiedzenie: jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
I teraz nosimy takie maski, nie? Nie dlatego, żeby, znaczy myśmy się nie zarazili, tylko żeby myśmy nie byli rozsadnikami tego świństwa.
Mój kolega, który tak studiuje, takie, wiecie, takie księgi, takie jak Objawienie, których ja tak za bardzo, nie za bardzo wiem, to powiada, że ci, którzy
nie będą mieli tych masek,
to znaczy jakiegoś znaku na czole, to nie będą mogli ani kupować, ani sprzedawać, ani tego, owego, wiecie, no jest w tym coś ciekawego. Czyli, więc dalej już nie będę wnikał w te, znaczy szczegóły. Więc skupienie się na walce, słusznej zresztą i skutecznej, gdyż takie było według władz najlepsze rozwiązanie. Nie kwestionuję tego. Ale pytanie, czy nie wywołało to nowych problemów? Słyszymy o problemach ekonomicznych, o problemach gospodarczych, o wzroście zachorowalności na depresję i choroby psychiczne. Czyli jest, gdyż realne życie zawsze nam takich szczegółów dostarcza.
Jeżeli na koronawirusa, czyli chorobę COVID-19 umarło w naszym kraju, no liczmy 15 osób codziennie, to moim ignoranckim wyczucie mniemam, że tyle samo ludzi umarło wcześniej niż należało, gdyż służba zdrowia skupiona na tym wirusie nie była w stanie zapewnić opieki medycznej tym, którzy przedwcześnie, chorując na jakieś różne choroby, odeszli. Zresztą sam słyszałem, że jaki dylemat dla profesora, temu dać maskę tlenową, a tych masek tlenowych jest mało, tych respiratorów, prawda? To temu już umrzykowi znaczy nie domy. No, to ten umrzyk okazuje się, że czasem wyzdrowiał, a ten, co dostał tą maskę, nie dostał. Nie, znaczy ja mówię umarł, nie? Bo takie to jest. Czyli ile ludzi umiera w Polsce? Mój rachunek to taki jest, wiecie, niespecjalistyczny, ale to tak 1%, wiecie, rocznie. Jeżeli mamy 36 milionów ludzi i te 36 miliony ludzi umiera, znaczy podzielimy przez 360 dni, no nie będziemy się tam bawić tych parę godzin, to codziennie umiera 1000 ludzi. Codziennie umiera 1000 ludzi. Jak było jeszcze, można było na cmentarz pójść, to byłem u teściowej na cmentarzu, był pogrzeb. Byłem w Rudzie na cmentarzu u wujka, tam był pogrzeb. Byłem u mojej żony na cmentarzu w Kochłowicach, tam był pogrzeb. 1000 ludzi codziennie umiera. To powiedzcie, co to jest te 15 czy 18 ludzi? Policzcie, ile to jest procent. Więc chcę powiedzieć tak. My musimy sobie uświadomić i zapytać, Że los człowieka na tej planecie Ziemi jest zawsze ten sam. Tak dla bogatego, jak i biednego, i dla mądrego i głupiego, dobrego i złego, uczonego i niepiśmiennego. Śmierć zaciera wszystkie różnice. I czy jesteśmy pochowani na Wawelu, czy w grobie NN, wiecie, co to znaczy NN, takim wspólnym, prawda? To jest to spotkanie z transcendencją. Czyli my musimy spojrzeć trochę na świat, na współczesny świat i wirusa trochę inaczej. Dlaczego jedni umierają wcześniej, a inni nie? No, wiemy, że najzdrowsze, dobrze odżywiane, najsilniejsze jednostki nie chorują. Czyli jakbyśmy to powiedzieli, 65% ludzi choruje na tego wirusa i nawet nie wiedzą, że chorują, że są roznosicielami. Oni zdobywają tylko dzięki temu, że przeszli albo <coughs> pokaszalali, tak jak ten kolega, który tam się zachłysnął, prawda, ale on z kuli herbaty, a nie tam z kuli wirusa, prawda? To <coughs> znaczy, ja mówię, przeszedł i jest już uodporniony. Chciałbym wam powiedzieć coś, <coughs> że ten, który przeszedł ten wirus, to on już ma takie antygeny. Nawet teraz od tych ludzi ściągają krew, bo okazuje się, że tam coś jest, kurde, coś takiego, wiecie, że to przeciw tym działa. No i były puste, wiecie, stacje krwiodawstwa, a dzisiaj, no, chętni oddawają krew. Chcę powiedzieć coś o Anglii. W Shrewsbury urodził się syn lekarza. My go znamy jako uczonego, Karol Darwin. Urodził się 12 lutego 1809 roku, a zmarł 19 kwietnia, czyli jakbyśmy to powiedzieli, 1882, czyli żył 73 lata. On wypracował pewną teorię, którą znamy jako teorię doboru naturalnego, gdzie podstawowe założenie jest, że silniejszy zwycięża.
Lepiej przystosowany zwycięża. My to znamy jako walka o byt. Ten proces doboru prowadzi do ewolucji, prawda, i powstawania nowych gatunków. I do dzisiaj toczą się spory i dyskusje, ale nie o fakt istnienia mutacji, bo ewolucja jest udowodniona jako oczywistość, prawda? Nie. Ani o umiejętności przystosowania się do zmiennych warunków, bo to jest oczywistość. Bo człowiek, Pan Bóg nie stworzył Murzyna, Hindusa, znaczy Chińczyka, prawda, czy jeszcze tam Pigmeja, czy Watuasa 2 metry, bo to się wszystko wytworzyło z jednej pary ludzkiej, czyli ewolucja jako taka istnieje, mutacja istnieje. I mało, ale ta teoria mówi, że człowiek wcale nie jest czymś wyjątkowym. Bo biologicznie i tak jak zwierzęta podlega prawom doboru naturalnego. Spór jest o coś innego. Spór jest o początek. Dlaczego jest na ziemi życie? <clears throat> Na co nauka nie odpowiada, bo odpowiedzieć nie może, bo się tym nie zajmuje. I teraz chciałbym <clears throat> opowiedzieć kilka słów, czym jest życie. Wiecie, kiedy my na przykład mówimy droga, nie? To dopiero z kontekstu wynika, co mamy na myśli. Na przykład to może być droga do Rzymu, ale to też może być droga do wolności, ale to też może być droga Danusiu, nie? Czyli dopiero te słowo droga z kontekstem dopiero wskazuje, czym ono jest. Tak samo słowo życie. Wiecie, co tak naprawdę nie bardzo wiemy, my tak się tylko domyślamy i my badamy. <clears throat> Bo ono też ma wiele, nieskończenie wiele znaczeń. W wiedzy potocznej istnieje wiele znaczeń i pojęć. Na przykład jak spotykam przyjaciela, którego już dawno nie widziałem, kupę lat, no jak żyjesz? A on mówi, chłopie, co to jest za życie?
To jest pojęcie wartościujące, czyli życie ludzkie, czyli życie człowieka występuje. W religii to nawet, wiecie, taki mój kolega, to on dużo mówi o życiu wiecznym, prawda? Czyli nie tylko teraz tym. Ale te życie występuje i w pojęciach filozoficznych, w literaturze, czyli jest to jako coś cennego. Oczywiście jestem rad, że żyję. Są ludzie, którzy mniej cenią sobie życie, uważają, że ono jest czymś gorszym, no to są wszyscy samobójcy, a jest ich dosyć sporo, prawda? Niektórzy przyrównują życie, tak jak moja, znaczy małżonka to powiada, że życie to jest tak jak koszulka od niemowlaka. No a kiedy ja się ją pytam, a to jest jaka to jest ta koszulka od niemowlaka? No krótkie i usrane, prawda? Więc dla człowieka wierzącego życie jest dowodem wspaniałomyślności Boga, dlatego dla nich życie jest święte. Dlatego jest zasada. Nie morduj. To jest przykazanie bezwzględne. Dla poety życie to jest takie coś półcień, przechodzenie jakieś. Dla filozofa to jest jakaś tajemnicza siła, to jest forma istnienia białka, albo to jest forma ruchu materii. Wiecie co? Jedynie człowiek wie, że żyje. Pamiętajmy o tym, że myśli, czuje, pamięta, przewiduje, ma poczucie własnej tożsamości, pragnie żyć i wie, co to jest wola. Co to jest życie? Życie to jest żywy organizm. To jest hierarchiczny porządek systemów otwartych, który utrzymuje się sam przez się, poprzez wymianę swoich składników, dzięki właściwym mu warunkom systemowym. Czyli żywy system to taki system, który rozmnaża się, podlega mutacjom i reprodukuje owe mutacje. Czyli to jest żywe, jeżeli jest zdolne do przechowywania oraz replikacji informacji. Posiada przynajmniej jedną cząstkę zdolności do po prostu, to jakbyśmy to nazwali, tego kwasu nukleinowego, prawda?
Ono ma możliwość kontroli swojego otoczenia. Czyli jeżeli coś nazywamy żywym organizmem, to musi spełnić następujące warunki. To znaczy zdolność do syntezy, przekształcać się mogą w różne formy energii, to znaczy energię w energię chemiczną, to znaczy kwas dezoksyrybonukleinowy, prawda? Która z kolei stanowi siłę napędową reakcji syntezy molekuł w celu podtrzymania istnienia i rozwoju systemu. Mało, jest to zdolność do samoregulacji jako żywe systemy. Kolega podpowiada nam, że już czas skończyć, ale chciałem jeszcze powiedzieć o mikroskopie. Kiedy 400 lat temu taki uczony Robert Hooke skonstruował mikroskop, to jak popatrzył na niego, to zobaczył, że wszystko ma takie komórki. I od tego czasu te podziałki to się nazywa komórkę, bo przedtem nie znano pojęcia komórki. Tak jak my mamy komórkę w chlewiku, prawda, albo komórkę na węgiel, komórkę tam na kartofle, komórkę na to i to, to on to też nazwał. Koniec, następnym razem.